Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Na wstępie witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem, a ja dzisiaj Państwu zaprezentuję Megane Cabrio. Jest to Renault Megane drugiej generacji w wersji poliftowej, samochód wyprodukowany w dwa tysiące ósmym roku z silnikiem benzynowym najlepszym dostępnym na tamte czasy jeden sześć, wolnossąca benzyna, samochód bezawaryjny, z którym nikt, przynajmniej z tego co słyszałem i z doświadczenia mogę powiedzieć, nie miał żadnych problemów. Ten silnik idealnie również nadaje się do instalacji montażu e, instalacji gazowej. E, samochód w wersji, jak Państwo widzą, kabriolet. E, jest to wersja Karmann, więc bardzo bogato wyposażona wersja tego egzemplarza. Samochód w srebrnym, metalizowanym lakierze na siedemnastocalowych alufelgach z oponą wielosezonową. W środku bardzo ładne skóry w takim koniakowym kolorze. Jak Państwo widzą, samochód prezentuje się świetnie, idealne auto właśnie na taką pogodę, jaką teraz mamy. Jak słońce, to cabrio oczywiście. Auto w bardzo dobrym stanie technicznym oraz wizualnym, technicznie doinwestowane na sezon, na kolejne sezony, tak żeby przyszły właściciel mógł sobie tym samochodem od razu po zakupie jeździć, cieszyć się właśnie tym słoneczkiem i kabrioletem. Moi drodzy, samochód oczywiście sprowadzony osobiście przez nas z Niemiec. Jesteśmy jego pierwszym właścicielem w Polsce. Auto jest zarejestrowane, posiada ważne ubezpieczenia oraz badanie techniczne. Z rzeczy stricte technicznych, nowy olej w silniku, nowy filtr oleju, nowy filtr powietrza oraz kabinowy. Ponadto nowe świece zapłonowe. Idąc dalej, mamy nowe tarcze oraz klocki hamulcowe na tylnej osi, na przedniej osi hamulce w bardzo, ale to bardzo dobrym stanie. Co do zawieszenia, nie wypowiadam się, wszystko bez jakichś luzów. Auto, tak jak mówiłem, przygotowane bezpośrednio do sezonu. Tak więc jeśli ktoś szuka właśnie takiego kabrioleta, tak naprawdę niedrogiego kabrioleta, bo auto na pewno będzie w bardzo fajnym budżecie, to jak najbardziej zapraszam. Co do prezentacji, oczywiście ma ona na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Tak więc ruszamy, auto ma swoje lata, tak więc jakieś drobne mankamenty musi posiadać, nie oszukujmy się. I właśnie na tym właśnie polega cała ta prezentacja. W tym miejscu mam jakiś bardzo dziwny odprysk lakieru, szczerze mówiąc nie wiem, z czego to wynika, ale mamy taką plamkę w tym miejscu. Delikatne zarysowanie na przednich drzwiach, takie typowo parkingowe. Nie wiem, czy Państwo to wszystko będą widzieć. No niestety słońce, ale to bardzo Troszeczkę przeszkadza w nagrywaniu takiej prezentacji, aczkolwiek czas nagli, więc robię wszystko, co w mojej mocy, by Państwo jak najbardziej poznali ten samochód. Z tyłu bez jakichkolwiek zadrapań, rys, wgniot, wgniotów. Na tylnym zderzaku czujniki parkowania, które na pewno ułatwiają parkowanie tym dosyć długim samochodem. Tak jak mówiłem, siedemnastocalowe alufelgi, nowe tarcze oraz klocki hamulcowe na tylnej osi, co pewnie Państwo w tym momencie będą widzieć. Jest to bardzo fajna, moim zdaniem, dla Państwa informacja, ponieważ tylne tarcze są razem z łożyskami zespolone, więc ich koszt jest troszeczkę większy, aczkolwiek czego się nie robi dla klientów. Eee, czego się nie robi po to, by klient dostał w pełni sprawny samochód. Na lusterku delikatne zadrapanie oraz chyba taką e, największą rzeczą, którą rzuca się e, na pierwszy rzut oka, to jest e, ten próg. Delikatnie wgnieciony, delikatnie zarysowany właśnie w tym miejscu. E, jeśli chodzi o mankamenty, e, na ten moment kończymy. Nic więcej w tym samochodzie e, nie jestem w stanie panu, Państwu pokazać, wynaleźć, ponieważ innych e, jakichś mankamentów lakierniczych nie ma. Więc myślę, że jak na e, używany samochód, który ma już swoje lata, jego stan jest naprawdę rewelacyjny. Co do wnętrza, bo pewnie Państwo też to bardzo interesuje, zatem przechodzimy. Dodam tylko, że z przodu oczywiście mamy halogeny, boczne lusterka składane są elektrycznie, aczkolwiek za chwilkę to zaprezentujemy. Przejdziemy do bagażnika, który, no, jeśli ktoś miał kiedyś cabrio, to na pewno wie, o czym mówię. Przestrzeń bagażową, taką ładunkową, mamy tylko i wyłącznie pod tą roletą. Tą roletę musimy mieć zasuniętą, jeśli chcemy rozłożyć dach, czyli mieć po prostu kabrioleta. No i wtedy zostaje nam troszeczkę miejsca z tej strony i tutaj troszeczkę więcej miejsca, ponieważ jest na szczęście taki duży spad. Jeśli nie korzystamy z tego dachu, jeśli nie chcemy go rozkładać, wiadomo, że ta przestrzeń jest większa i na pewno ją Państwu zaprezentuję. Bardzo fajnie, ponieważ zmierzyłem sobie nawet czas, w jakim ten kabriolet rozkłada ten dach i jest to piętnaście sekund, więc moim zdaniem, niecałe piętnaście sekund, więc moim zdaniem naprawdę rewelacyjny wynik. Z tyłu windshot, czyli wiatrołap, czyli coś, co na pewno umila jazdę, gdy podróżujemy z otwartym dachem. Oczywiście demonto, można go zdemontować w jakieś trzy i pół sekundy. Jeden przycisk tak naprawdę tutaj chowa nam się ten guzik i całą tą roletę chowamy. Ona się oczywiście składa, więc możemy ją włożyć do bagażnika, nie zajmuje zbyt wiele miejsca. Miejsce kierowcy wygląda bardzo dobrze. Proszę zwrócić uwagę na przyciski, cztery elektryczne szyby, co zaprezentujemy, że również działają. Jedna, druga, trzecia Nie będziemy jechać do końca. No i czwarta. Wszystko tutaj działa. Zresztą gdyby któraś szyb nie działała, to zapewne ten dach by się nie rozłożył. Bardzo ładne, koniakowe, e, skórzane fotele z przodu, jak i z tyłu. Cała tapicerka generalnie w bardzo dobrym stanie. Z tyłu kanapa, e, no, wygląda jak nieużywana. Mało kto jeździ kabrioletem w dwie, e, w trzy, e, czy cztery osoby. Auto oczywiście czteroosobowe. E, przede wszystkim bardzo bezpieczne e, i komfortowe. Niech Państwo zwrócą uwagę na fotel kierowcy. Jakieś tylko delikatne takie pęknięcie tej skóry, tutaj takie zmarszczenie. No, po swoich latach ma prawo coś takiego wyjść. Ale jeśli chodzi o tapicerkę z boku, wszystko tutaj jest miękkie, bardzo wygodne. Oczywiście dwa schowki tutaj w tapicerce po stronie kierowcy, jak i pasażera. Co do miejsca dla kierowcy, każdy spokojnie tutaj znajdzie miejsce dla siebie, każdy wygodnie w tym samochodzie na pewno usiądzie. Kierownica również z skórzana, z tymi wstawkami w kolorze co tapicerka, również gałka zmiany biegów. Złapiemy tylko ostrość oraz hamulec ręczny. Samochód do tej pory pokonał sto dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. Według mnie jest to przebieg jak najbardziej normalny, ponieważ jest to kabriolet, kabriolet i nie wszyscy zazwyczaj korzystają z niego e, przez cały rok, aczkolwiek ten kabriolet jest do tego stworzony, ponieważ mamy tutaj sztywny dach. E, Te przyciski to oczywiście regulacja wysokości świateł, e, regulacja podświetlenia kokpitu, multimediów, e, kontrola trakcji oraz tempomat bądź limiter. Kto z czego korzysta, ma dwie opcje do wyboru. Wtedy właśnie przyciskami na kierownicy ustalamy sobie prędkość, czy potwierdzamy, czy podnosimy. Klakson sprawny, cały samochód jest sprawny, klimatyzacja automatyczna również sprawna. Jeśli byliście czujni, to na pewno usłyszeliście załączenie się kompresora. Mamy również radio z wejściem C D, również sprawne. Dokładnie tak. Z tej strony przycisk od komputera pokładowego. Tutaj e, oczywiście wielofunkcja, czyli sterowanie multimediami z pozycji e, kierowcy. Dwa miejsca na uchwyt z napojem, kluczyka nie musimy mieć tej, w tej stacyjce, by go odpalić bądź zgasić, więc wystarczy, że będziemy mieli go na przykład w torebce bądź w kieszeni i wtedy klikamy przycisk, auto nam odpala. Hamulec ręczny tradycyjny, te przyciski to oczywiście składanie, rozkładanie dachu oraz szyb, alarm oraz podgrzewane przednie fotele. Wszystko oczywiście jest sprawne, myślę, że nie muszę o tym mówić. Podłokietnik, zobaczcie, jak się fajnie pod palcem ugina, jest on wygodny. Dosyć sporo miejsca w schowku i jeszcze moje papierosy również się tam znalazły. Tak więc, moi drodzy, to chyba na tyle. Mam oczywiście również foto elektrochromatyczne lusterko, czyli takie, które z automatu, jeśli z tyłu ktoś na przykład jedzie na długich światłach i nas razi, to lusterko samo się ściemnia, więc nie musimy, jak w takim zwykłym, starym, tradycyjnym lusterku, tego przycisku przekładać góra-dół, tylko ono automatycznie nam się ściemnia. Ze strony pasażera wygląda to również bardzo dobrze. Tapicerka, wszystko w idealnym stanie. Tutaj miejsce na jakieś drobne przedmioty. Kanapa z tyłu, no nieużywana. W schowku książka serwisowa, której zdjęcia Państwo widzieli w ogłoszeniu. Schowek jest oczywiście klimatyzowany. Tutaj mamy jeszcze taką małą półeczkę. Tutaj nie wiem, czy to ma być miejsce na długopisy. Zapytajcie Renault. I oczywiście nie mogłoby zabraknąć w tej prezentacji rozkładania bądź składania dachu. Tak więc dach mamy na ten moment rozłożony, mamy prawdziwego kabrioleta. Silnik cały czas pracuje, jak Państwo może słyszą, może nie, ale naprawdę bardzo cicho, równo, tak jak właśnie być powinno. Ja sobie wsiadam do środka, wciskamy jeden przycisk, OK, i już, jak Państwo pewnie widzą, wyjeżdża nam dach z bagażnika. Zobaczcie, tutaj się nic nie zacina, wszystko chodzi płynnie, równo, tak jak być powinno, bez żadnych zgrzytów. I ląduje na swoim miejscu. Klapa bagażnika w tym momencie się zamyka. Dostaliśmy sygnał dźwiękowy i mamy dach już złożony. Oczywiście kolejnym przyciskiem możemy dać wszystkie szyby do góry jednocześnie. Nie trzeba używać każdych tutaj z tych, tylko mamy tutaj jeden przycisk, który odpowiada za wszystkie szyby. W tym momencie jeszcze pokażę Państwu bagażnik. Tak nam się teraz to prezentuje. Szklany dach u góry oczywiście z roletą, więc jeśli nie chcemy już tego słońca przyjmować, to jest również roletka, którą za chwilkę pokażę. I to właśnie mówiłem o bagażniku. Ta roleta musi być zasłonięta, żebyśmy złożyli, rozłożyli dach. Jeśli oczywiście chcemy jeździć autem w takiej konfiguracji, jak jest teraz, czyli normalne tak naprawdę cywilne autko, to mamy bagażnik już o no dosyć sporej pojemności, mogę powiedzieć, ponieważ tą przestrzeń ładunkową mamy aż do tego miejsca praktycznie na równo z szybą. Wiadomo, jeśli chcemy korzystać z tego dachu, no to musimy zasłonić tą roletkę i wtedy tak naprawdę przestrzeń ładunkowa zostaje nam tutaj na dole. Samochód wtedy prezentuje się właśnie tak. Mówiłem też o roletce, więc już ją Państwu pokazuję, czyli mieści się ona w tym miejscu.
I możemy ją oczywiście jednym ruchem złożyć i mamy wtedy dach panoramiczny. Auto posiada oczywiście elektrycznie składane lusterka. Jeden przycisk, drugi, żeby rozłożyć. Niech Państwo zobaczą, że to wszystko działa tak jak należy. Moi drodzy, prezentację tego kabrioleta uważam za skończoną. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Z chęcią postaram się Państwu pomóc. No, oczywiście, jeśli potrzebujecie większej ilości informacji, zdjęć, jakichś dokładnych poszczególnych miejsc w tym samochodzie, również służę pomocą. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Hej!